Cześć! Dzisiaj następny odcinek z, yy, z że podwórko kiedyś było lepsze, bo są usunięte już rzeczy. Dobra, może dzisiaj trochę też będzie, no, bo tamten odcinek to miał być, pokazywałem, bo tym nowym to nie wiedziałem, co pokazać. No, to będziemy, dobra, powodzenia, miłego oglądania. Zaczynamy. Dobra, teraz dźwięki takie, to będzie numer chyba jeden, będziecie słyszeć. Dobra, ja wam y, wyciszam się, usłyszycie. Dobra, dobra, już, no, no właśnie, słyszeliście. Przepraszam, bo jestem, jest, mam katar, jestem chory i dlatego dzisiaj wcześniej nagrywam, bo jestem chory. E, no właśnie, słyszeliście, że no, mi się to bardziej podobało, takie dźwięki, klimat. No. Dobra, lecimy do następnego numeru. Jedną rzeczą, która mnie też szkoda, to trąbienie pojazdów. Pamiętacie, jak trąbiły się, jak klikało się H, klakson? No właśnie, ja też pamiętam jeszcze od chyba tej jeszcze starszej mapy, tego najnowszego podwórka. Ale ja się wyciszam i słyszycie. No, jak słyszeliście, to było szkoda tego mi bardziej. Chyba wszystkim było to szkoda. Um, nie wiem komu. Dobra, e, następną rzeczą. Widzimy się zaraz. Następna rzecz to pokażę wam w nowym podwórku. <sighs> Przepraszam. Dobra, no wiem, mówię, że jestem chory i mam katar. No, tu robić bardziej dziwi, a niedawno kiedyś już, chyba kilka miesięcy temu, jeszcze przed... Nie no, chyba jeszcze przed tą mapą, albo już po tej nowej mapie, było coś takiego, pamiętacie, że było Volvo i wózek widłowy? A teraz go nie ma. No i trochę żałuję, że go nie ma. No i Volvo też. No twórca dopiero dał nowe, nie wiem gdzie on jest, może gdzieś jak ten man śmieciarkę na złomie. Chociaż śmieciarka, ale powinien być też tym złomiarzem. E, no, trochę mi szkoda tego, że usunięto. Nie wiem czemu podwórko. Teraz podwórko mi się wydaje, że ugarsza się teraz i bardziej się niszczy. Ja nie obrażam, tylko mówię, ja tu pokazuję, co mogło być fajne, ale to. Wszystko jeszcze otwierane rzeczy, no jak pamiętacie, no muszę pamiętać tą B M K, jak dostawało się ją i otwierała się rzeczy i to było też fajne. Ale dobra, idziemy do następnej rzeczy. Następny numer to usunięcie Fiata sto dwadzieścia pięć P. Właśnie nie wiem czemu został usunięty, to jest nie wiadomo jak z tą Warszawą.
No trochę mi szkoda, że usunięto, bo już mało jest tych polskich aut. No właśnie, mało tych polskich aut i trochę jest bez sensu, że usuwają. Niech powrócą te stare rzeczy. Bardziej te polskie auta, bo nie wiem dlaczego usunięto. Nie wiadomo. Chyba nikt nie wie dlaczego zostało usunięte, ale jeszcze będzie kilka usuniętych pojazdów. Ale mi trochę szkoda tego. No to, no. Yy, to też szkoda, bo powinno, to jest polska gra, a powinno być więcej polskich aut. I ciągników też. Wszystko powinno być więcej pojazdów polskich. A nie tylko jakieś inne, inne polskie powinny być. Dobra, następna rzecz. Teraz taka rzecz, może trochę głupia, ale są dwie. Godzina. No, teraz wiedzieliśmy, która jest godzina, kto wiadomo jak, a nie teraz że dziwnie, dziwnie to właśnie. I to, nasze imię, jak byśmy wyglądali, jak biegaliśmy. Mi się to podobało. Nie wiem jak wam, ale to było takie fajne, aż żałuję, że usunięte zostało. No. Dobra, idziemy do następnej rzeczy.
Kolejną rzeczą, którą bardziej moi koledzy lubili i prawie wszyscy, to czyli usunięty warsztat naszego ulubieńca, czyli warsztat pana Wiesia. No, to nasz dobry warsztat pana Wiesia. Czekajcie, ja tu wyciszę, bo zapomniałem wyciszyć. No. Warsztat to był taki fajny warsztat. Byliśmy dzień, ja pamiętam, że kiedyś jak byłem chyba, powiedzieli tak: dzień dobry panie Wiesiu, ja powiedziałem dzień dobry. No to, no to jest bardzo fajna rzecz, mi się bardzo podoba, nie wiem jak wam, ale mi się tak podobało ta nazwa, no lubiałem, takie lubię takie rzeczy fajne, no jakieś były fajne stare rzeczy, nie jakieś takie, no, no jeszcze itemy, no pamiętacie itemy? No może ich nie ma już, ale były? No rewolwer to rozumiem, ale mocny full ciastko to, to zostało usunięte i mi to bardzo tego szkoda. Było fajnie, no, no żałuję, że zostało usunięte. Szkoda, że podwórko już się niszczy. No jeszcze te pieniądze, jak widzicie, też fajnie, żeby powróciły takie. No szkoda, że już podwórko powoli może zniszczyć się. Niektórzy mówią, a jeszcze coś było, że czy będę nadal nagrywał, ktoś mi kiedyś napisał, czy będę nagrywał ocenianie gry, będę, tylko musicie mi jakieś podesłać gry, to wam nagram i ocenię. No. Dobra, chyba to tyle. Wiem, że dzisiaj mało obiektów, ale kiedyś poszukam więcej i pożałuję i powiem. Dobra, ja się z wami żegnam. To, to mi łapka w górę, subik. Cześć.